Premier Donald Tusk przed wylotem do Brukseli na posiedzenie Rady Europejskiej apeluje o poparcie specjalnej uchwały przygotowanej przez Koalicję Obywatelską oraz wzywa prezydenta Andrzeja Dudę do działania. Porusza także temat wzmocnienia europejskiej obronności w kontekście zagrożenia ze strony Rosji. Przedstawiamy szczegóły tej dynamicznej debaty.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Przed wylotem do Brukseli na spotkanie Rady Europejskiej premier Polski Donald Tusk zorganizował briefing prasowy, w trakcie którego poruszono szereg interesujących zagadnień. Tusk zaapelował do członków parlamentu, by poparli specjalną uchwałę stworzoną przez Koalicję Obywatelską, a także wystosował prośbę do prezydenta Andrzeja Dudy. Atmosfera tego wydarzenia była pełna oczekiwań związanych z nadchodzącymi decyzjami politycznymi, a sama konferencja przyciągnęła uwagę mediów z całego kraju. W czwartkowy poranek Donald Tusk wyruszył w podróż do Brukseli, aby wziąć udział w posiedzeniu Rady Europejskiej. Na spotkaniu zamierzano omówić wiele ważnych tematów, w tym szczegóły nadzwyczajnego szczytu Rady Europejskiej z 6 marca oraz najbardziej aktualne wydarzenia dotyczące sytuacji na Ukrainie. Szczególną wagę w rozmowach miały mieć kwestie związane z obronnością i konkurencyjnością. Krótko przed odlotem premier zorganizował konferencję z dziennikarzami, podczas której odniósł się do licznych kluczowych kwestii, pokazując swoje zaangażowanie i gotowość do działania na rzecz dobra wspólnoty europejskiej. W swoim wystąpieniu nawiązał między innymi do niedawnej decyzji Parlamentu Europejskiego, który ogromną większością głosów, dokładnie 419 do 204, przyjął projekt rezolucji mającej na celu wzmocnienie europejskiej obronności. Warto zauważyć, że w ramach tej rezolucji uwzględniono poprawkę zaproponowaną przez delegację Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego w Europejskiej Partii Ludowej, która wyróżniała projekt o nazwie Tarcza Wschód jako kluczowy element całego przedsięwzięcia. Jednak nie wszyscy europosłowie byli zgodni co do tego, jak postrzegać te działania, ponieważ członkowie Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji zagłosowali przeciwko. Premier Tusk podkreślił, że w tej sytuacji potrzebna jest jasność i przejrzystość, ponieważ omawiane kwestie są ważne i klarowne. Mówił o dwóch głównych siłach opozycyjnych w Polsce, czyli Prawie i Sprawiedliwości oraz Konfederacji, które głosowały przeciwko projektowi. Według premiera ta decyzja była wymowna i w przyszłości miałaby być prawdziwym utrapieniem dla Putina, co jego zdaniem należało wyraźnie zaznaczyć. Takie słowa sugerowały, że premier postrzegał działania opozycji jako zagrożenie dla jedności i bezpieczeństwa europejskiego, a jednocześnie chciał wzmocnić pozycję Polski na scenie międzynarodowej. Taka forma wystąpienia pozwoliła wyrazić jasno stanowisko rządu i podkreślić znaczenie przyszłych działań w kontekście budowania silnej Europy.
Według doniesień Donalda Tuska, największym zmartwieniem Putina jest to, że Europa może połączyć siły wokół tematu bezpieczeństwa. Mówi o wizji Europy, która zdecyduje się przeznaczać znacząco większe sumy pieniędzy, w tym także fundusze unijne, na modernizację i wzmocnienie swojego uzbrojenia. Premier Donald Tusk przekazał, że na najbliższym posiedzeniu Rady Europejskiej będą omawiane kluczowe działania związane z tym, co określa jako jeden z najważniejszych projektów, które stanowią odpowiedź na zagrożenia ze strony Rosji. Jest to projekt budowy Europy, która będzie bezpieczniejsza, silniejsza w sensie obronnym i zjednoczona jak nigdy dotąd. Ponadto premier zasygnalizował, że rząd przygotował specjalną uchwałę, która ma być poddana głosowaniu w polskim parlamencie. W swoim wystąpieniu publicznie zaapelował także do prezydenta Andrzeja Dudy, podkreślając znaczenie tej inicjatywy. Tusk zaznaczył, że równolegle do jego wizyty w Brukseli, w Sejmie ma miejsce debata nad uchwałą odnoszącą się do budzących kontrowersje decyzji podjętych przez PiS i Konfederację w Parlamencie Europejskim, które dotyczą strategii obrony na wschodnich granicach oraz ogólniejszego zamysłu jednoczenia kontynentu wobec rosyjskich wyzwań. W swojej wypowiedzi na konferencji prasowej Tusk wyraził oczekiwanie, że wydarzenia w polskim parlamencie wyjaśnią, czy kontrowersyjne głosowania były wynikiem nieporozumienia, braku rozwagi, czy też stanowiły wyraz głębszych podziałów politycznych. Premier zasugerował, że jeśli w końcu przyjdzie czas na refleksję, to być może sytuację uda się naprawić. Podkreślił wagę śledzenia wspomnianego głosowania, które odnosi się do wsparcia działań rządu w kwestii bezpieczeństwa. Nie ma, jak mówi Tusk, lepszego sposobu na uniknięcie konfliktów zbrojnych niż posiadanie silnej, zjednoczonej Europy, która jest gotowa bronić swojej wschodniej granicy. Takie podejście ma zapewnić stabilność i pokój w tej części świata, co zdaniem premiera jest kluczowe dla przyszłości kontynentu. Tusk stawia na solidarną współpracę państw europejskich jako receptę na trwały pokój i bezpieczeństwo. W Prawie i Sprawiedliwości narasta niezadowolenie związane z postawą Andrzeja Dudy, co ma być mocnym ciosem wymierzonym w Karola Nawrockiego. Donald Tusk podczas swojego porannego wystąpienia zaapelował do Andrzeja Dudy o jak najszybsze złożenie podpisu pod ustawą, która wprowadzi tymczasowe zawieszenie możliwości składania wniosków o azyl. Bijący na alarm premier zauważył, że presja migracyjna na granicy z Białorusią ponownie nabiera na sile, a nasze służby, w tym Straż Graniczna, wojsko i policja, są w pełnym stanie gotowości, aby stawić temu czoła. Z punktu widzenia polityki krajowej, kluczowa decyzja dotycząca ograniczenia napływu imigrantów oraz zmniejszenia presji nielegalnej migracji wymaga pewności, że złożenie wniosku o azyl w Polsce nie będzie możliwe, jeśli ktoś przekracza granicę w sposób niezgodny z prawem. Tusk podkreślił znaczenie tej zmiany, wyrażając nadzieję na szybki podpis prezydenta.
Gdy rząd, Sejm i Senat już podjęły swoje decyzje, niecierpliwie czekamy na kluczowy krok prezydenta, który dostarczy nieocenionego narzędzia w walce przeciwko nielegalnemu przemieszczaniu się ludzi oraz presji, którą wywierają na nasze wschodnie granice. Powiązanie tej kwestii z bezpieczeństwem Polski jest oczywiste i nie wymaga dodatkowego wyjaśnienia. Tusk dodał, że podpis prezydenta uruchomi proces wydania stosownego rozporządzenia przez rząd, na którego treść nie musimy już czekać, ponieważ jest ono gotowe. Premier zwrócił się do prezydenta, apelując o możliwie najszybsze, najlepiej natychmiastowe, podpisanie ustawy o tymczasowym wstrzymaniu prawa do składania wniosków azylowych. Tusk zauważył, że presja na granicy z Białorusią ponownie narasta, co stwarza pilną potrzebę działania. Podczas spotkania z dziennikarzami w czwartek poruszono interesujący temat, jakim był niedawny sondaż przeprowadzony przez gazetę Rzeczpospolita. W ramach badania uczestnicy mieli odpowiedzieć, który z kandydatów na prezydenta jest według nich inteligentny i godny tego tytułu. Wyniki były zaskakujące. Aż 28% respondentów uznało Nawrockiego za osobę mądrą i kompetentną, co jest dość znaczącym osiągnięciem w tym kontekście. Z kolei Rafał Trzaskowski zdobył poparcie 47% badanych, co podkreślił Donald Tusk, wyrażając swoje zdanie na temat wyników sondażu. Podczas swojej przemowy Tusk zauważył, że nie brał udziału w wybieraniu kandydata PiS, ale podkreślił, że partia ta powinna zdać sobie sprawę z tego, że ich działania mogą szkodzić ich własnym interesom. Zaznaczył, że poprzez takie postępowanie jak głosowanie w Parlamencie Europejskim, które określił jako podobne do rosyjskiego, partia PiS nie tylko niszczy swoją reputację, ale także zmniejsza szanse na sukces swojego kandydata. W ten sposób Tusk chciał zwrócić uwagę na konieczność refleksji w szeregach PiS nad wpływem ich decyzji na przyszłość i wizerunek partii.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.